Hej wszystkim! Dzisiaj mam dla Was kolejny chat makeup. Ostatnio dużo chat make-upów, ale wydaje mi się, że takie gadane makijaże są ciekawsze niż takie niegadane. Więc tak, dzisiaj makijaż z nowościami, które pokazywałam Wam już na zdjęciu na Instagramie i to zdjęcie miało <laughs> mega dużo lajków, więc wydaje mi się, wnioskuję, że ten film Was ciekawi. Więc żeby nie przedłużać, będziemy robić ten makijaż, który mam już na sobie, kosmetykami, które już mogłyście widzieć na Instagramie. Zaczynamy malowanie. Na twarzy mam już moją ulubioną ostatnio bazę rozświetlającą z Golden Rose. A teraz przechodzę do podkładu i podkładem, którego dzisiaj będę używać, jest Estee Lauder Double Wear, ten słynny beton, jak to ludzie na niego mówią. Ja jakoś nigdy nie czułam potrzeby kupowania go, ale ostatnio dostałam go w paczce PR-owej. Mam odcień 1W2 Sand, który jest delikatnie dla mnie za ciemny, ale oczywiście rozjaśnię go za pomocą rozjaśniacza z NYXa. I nałożę go na twarz za pomocą Beauty Blendera. W makijażach chat makeup nie robię testu na żywo, nie sprawdzam kosmetyków w ciągu dnia, jak się zachowuje, więc żeby moja opinia tutaj wypowiedziana była obiektywna, postanowiłam nosić go przez 2 dni. Nosiłam go przez ostatnie 2 dni na twarzy i powiem Wam, że z tym podkładem jest bardzo dziwna sprawa. Od razu po nałożeniu on mi się tak bardzo nie podoba, że pierwszy raz jak go nałożyłam, chciałam go od razu iść do łazienki zmyć. Na takiej zasadzie. Natomiast mówię, dobra, zostawię go, trudno. Pójdę tak do ludzi, zobaczę, jak on będzie się spisywał w ciągu dnia, żeby móc o nim powiedzieć, bo nie chciałam go od razu skreślać. I jak od razu po nałożeniu mi się tak na maksa nie podoba, tak po jakimś czasie on tak ładnie stapia się ze skórą. Mam wrażenie, że on musi na tej skórze troszeczkę poleżeć, żeby z nią troszeczkę zacząć współpracować. Niektóre podkłady potrzebują chwilki czasu, żeby tak jakby połączyć się z naturalnym sebum skóry, jeżeli to ma sens. Ale tak wydaje mi się, że to tutaj działa i po jakimś czasie on na skórze wygląda przepięknie. Utrzymuje się cały dzień jak naprawdę bity beton, a nałożony jedną warstwą za pomocą Beauty Blendera wygląda naprawdę naturalnie. Nie ma tutaj jakiejś super wielkiej tapety, więc jeżeli szukacie podkładu o dużym kryciu, który jest bardzo trwały, którego nie będziecie musiały używać sporo za jedną aplikacją, to to jest naprawdę coś, co musicie sprawdzić. I ja naprawdę polubiłam przez te 2 dni ten podkład i uważam, że jest, nie powiem, podobny do Revlon Color Stay, który uwielbiam, ale równie go polubiłam, więc na pewno będzie gościć na mojej twarzy częściej. Oj, zdecydowanie. Teraz korektor, bardzo słynny korektor na YouTubie, NARS Radiant Creamy Concealer. I to jest korektor, na którego się skusiłam dzięki opiniom ogólnie dziewczyn, które znam, którym ufam. I powiem Wam, że nie jest tani. W Sephorze zapłaciłam za niego minus chyba 20% i z ceny regularnej, która wynosi 140 bodajże 9 zł około, zapłaciłam 115, 14, jakoś tak. I nie jest to tania sprawa, ale po pierwszym nałożeniu uznałam, że faktycznie jest mega i warto na niego wydać tą kasę, ale zresztą zobaczycie, jak on wygląda. Mam tutaj odcień Light 1 Chantilly. Nie wiem, jak to się wypowiada, nie chcę z siebie robić głupka. Wezmę sobie teraz pędzelek i kolejną nowością, którą Wam tutaj pokażę, są pędzelki Glam Brush. I teraz nie będę go omawiać, bo muszę szybko go rozblendować. Natomiast zaraz powiem Wam, co i jak z tymi pędzelkami. I tak szybko o korektorze. Po pierwsze kolorystyka. Mamy tutaj przepiękny, jasny odcień, czego brakuje w większości firm, bo wszystkie odcienie korektorów są dla mnie za ciemne i nie umiem nimi uzyskać takiego efektu rozświetlenia i początkowego konturowania na mokro, więc to wielki plus za kolor. Natomiast drugą sprawą jest krycie. Ja myślałam, że ten korektor będzie taki typowo rozświetlający, bez dużego krycia, natomiast on kryje bardzo mocno. Jest to chyba najmocniej kryjący korektor, jaki miałam i wydaje mi się być u mnie lepiej wyglądający niż full cover z Make Up For Ever, więc jestem naprawdę zakochana w tym korektorze. Jest to korektor, który ładnie kryje te moje doliny łez, ładnie odbija światło od nich, więc nie są tak mocno widoczne, ale to zaraz zobaczycie.
Nakładam ten korektor, jak widać, również na powieki. Zawsze nakładam korektor na powieki, ponieważ to podbija pigmentację następnie nałożonych cieni i zachowuje się jako baza, więc już nie muszę teraz stosować bazy pod cienie. Ten korektor przepięknie zastyga, natomiast pamiętajcie, że nawet zastygające produkty warto utrwalić za pomocą pudru. I tutaj mam moją nowość kolejną, którą już pokochałam po kilku dniach, od kiedy go mam. Nie no, już będzie ponad tydzień stosowania. Uwielbiam ten puder Laura Mercier, puder, który nazywa się Loose Setting Powder Translucent, czyli transparentny, bez żadnego koloru. Jest to puder idealny, polubiłam go zdecydowanie bardziej niż RCMA, dlatego planuję zrobić dla Was test, film, w którym na pół twarzy nałożę puder RCMA, a na drugie pół twarzy nałożę ten z Laury Mercier i zobaczycie po prostu w ciągu dnia, jak one się sprawują. Powiem Wam też, dla jakiej cery, jaki lepiej się spisuje, ponieważ one są powiedzmy podobne cenowo, jeżeli uda Wam się dorwać ten na promocji. On ostatnio był w Douglasie na promocji za 140 parę złotych, więc w ogóle wow. Natomiast można go również kupić na internecie dużo taniej niż w takiej tradycyjnej ofercie Douglas, więc po prostu zrobię Wam taki film i uznacie, który jest lepszy. Przed utrwaleniem blenduję sobie jeszcze wszystko to, co mogło zebrać mi się w zmarszczkach i utrwalam za pomocą Beauty Blendera. I możecie zobaczyć, że ta dolina łez, pomimo że ją troszeczkę widać, jest zdecydowanie mniej widoczna niż w przypadku każdego innego kosmetyku, którego używałam przy tych lampach, które niestety ten efekt mocno mi podkreślają. Ja bardzo mocno walczę z doliną łez. Wy czasem myślicie, że jestem niewyspana, że to tak widać. Natomiast to też zależy od nawodnienia mojego organizmu i na to wpływa bardzo dużo aspektów i bardzo często nie jest to niewyspanie. Każda osoba, która ma taką załamaną dolinę łez, wie, że ciężko to zakryć, ponieważ pomimo tego, że mocno kryjący produkt zakrywa te wszystkie zasinienia, to niestety światło i tak się załamuje, tworząc cień i przy takich światłach przykładowo bardzo ciężko jest zrobić tak, żeby to nie było widoczne. To jest pierwszy zestaw, który tak ładnie to wszystko niweluje.
Naprawdę pierwszy, więc wydaje mi się, że mieszanka kosmetyków, które ze sobą ładnie współgrają, lubią się, faktycznie ma tutaj sens. I sam korektor bez dobrego pudru, który również daje ładny efekt, tutaj nie da rady. I teraz na spokojnie mogę przejść do pędzli Glam Brush, ponieważ będę pudrować całą resztę twarzy za pomocą dużego pędzla. Wszystko to, czego nie przypudrowałam za pomocą gąbki, omiotę właśnie pędzlem i mogę się skupić właśnie na tych nowościach Glam Brush, ponieważ mamy tutaj całkowicie nową jakość. Piękne białe trzonki, przepiękne rose gold, jeżeli chodzi o skówki, no i włosie. Jakościowo zdecydowanie lepsze od poprzednich pędzli. Naprawdę powiem Wam, że ja podziwiam Hanię, że wprowadza coraz lepsze jakościowo produkty, utrzymując dobre ceny. I jeżeli szukacie jakichkolwiek pędzli na początek albo nie na początek, po prostu chcecie dobrą jakość w dobrej cenie, a każdemu na tym zależy, to to jest coś, co na pewno musicie mieć, bo po pierwsze wizualnie one prezentują się przepięknie i możecie z nimi iść na każde zlecenie, natomiast dodatkowo używając ich przez kilka dni, mogę Wam powiedzieć, że jakość jest naprawdę o wiele, wiele lepsza niż była, więc jeżeli byłyście zadowolone ze starych Glam Bruszy, to to w ogóle będzie kosmos. Nie będę się tutaj skupiać nad każdym modelem tych pędzli, ponieważ ten film trwałby wtedy wieki. Natomiast dajcie mi znać, czy chcecie film, w którym pokazuję Wam każdy model, jak dokładnie się prezentuje i do czego jest przeznaczony. Nie tylko tak z podpisu, ale do czego można go używać, bo wiele pędzli ma wiele zastosowań, więc ja taki pędzel uwielbiam ogólnie. Ale jeżeli chcecie właśnie taki film, nie wiecie, na które modele się zdecydować, to dajcie mi znać. Teraz szybko zaznaczę sobie brwi poza kamerą, żeby nie przedłużać. Zaznaczę je za pomocą tej mojej ulubionej palety z Golden Rose w kolorze Ash. I pokażę Wam na szybciocha pędzelek, którym będę zaznaczać brwi. Mały, precyzyjny, skośny, bardzo fajny pędzel. Nazywa się on, już Wam powiem jak, 0100, nie, sorry, O110. I to jest pędzel bardzo podobny do 317 z Ewy. Chwilka, tak, 317. Możecie zobaczyć porównanie tych pędzli, oba precyzyjne. Takiego pędzla w Glam Shopie brakowało, cieszę się, że jest. Brwi zrobione i od razu człowiek wygląda lepiej. Wracając do podkładu, on zaczyna pracować już na mojej skórze, nie wygląda tak tępo, nie wygląda tak sucho i no za chwilę jeszcze będzie wyglądał lepiej, jak jeszcze troszeczkę popracuję, ale chcę Wam zwrócić uwagę na te moje doliny łez, które są naprawdę bardzo mało widoczne i jeszcze żaden korektor i puder nie był w stanie tego tak ładnie zakryć, bo każdy korektor, który ładnie mi je krył, Nakładając na to puder znów były one widoczne, bo robiło się to wszystko takie wysuszone i zawsze ten cień był widoczny. Natomiast tutaj ładnie się to odbija i jest to pierwszy korektor, który daje mi taki efekt razem z tym pudrem. Więc jeżeli macie problem z Doliną Łez, to spróbujcie tego zestawu, bo jest naprawdę mega i cieszę się, że go kupiłam. Poza tym ten korektor wychodzi podobnie cenowo do Make Up For Ever Full Cover, więc wielki, wielki plus. Mega się cieszę, że go mam, naprawdę. Konturowanie i te wszystkie rozświetlacze zostawię sobie na koniec, a teraz przejdę do oczu, ponieważ mam tutaj nowość. Nowa, druga edycja Glamboxa z Glam Shadows, która Was widziałam w komentarzach na Instagramie, bardzo interesuje. Mamy tutaj podobne do Zoewy papierowe opakowanie, podłużne, jest mega leciutkie, co ułatwia sprawę noszenia takich palet w kuferku. Jeżeli macie, wiecie, 10 kilo innych kosmetyków, fajnie jest oszczędzać właśnie na paletach, jeżeli chodzi o wagę. I jeżeli chodzi o środek, mamy tutaj przepiękne odcienie. I tutaj wielkim plusem jest to, że mamy i ciepłą, i chłodną kolorystykę, co daje nam naprawdę milion możliwości. Ja ostatnio mam tendencję do używania ciepłych barw w makijażach, więc dzisiaj postaram się zrobić chłodniejszy makijaż tymi dolnymi barwami. Zacznę sobie od takiego puchatego pędzelka, który nazywa się O108 i zacznę sobie od tego cienia tutaj, który nazywa się Szare Rodzynki. Tutaj wielkim plusem jest to, że od razu cienie są podpisane pod dołem, więc nie musimy szukać ich kolorów gdzieś z tyłu, co jest mega ułatwienie. Zaczynam od zewnętrznego kącika i od razu wprowadzam to w załamanie powieki. Możecie zobaczyć, że pomimo tego, że ten cień nie jest super jasny, on jest dość intensywny, nie ma problemu, żeby go rozcieniować i żeby zrobić tutaj ładny dymek u góry. Mam jeszcze kilka nowych, osobnych kolorów Glam Shadows, ale dzisiaj postaram się zrobić makijaż tylko i wyłącznie tą paletą, bo wiem, że niektóre z Was zdecydują się tylko na paletę, bez dokupowania pojedynczych cieni, bo chcą mieć wszystko w jednym, więc może akurat się zainspirujecie tym makijażem, który dzisiaj stworzę. Mamy coś takiego i teraz nie zmieniając już pędzla, ponieważ mam tutaj resztkę produktu, która mi za dużej różnicy przy następnym cieniu nie zrobi, biorę cień Lycra, który jest obok. Jest to bardzo, bardzo jasny brąz, który ma powiedzmy takie delikatnie połyskliwe wykończenie, ale tego nie będzie za bardzo widać. I za jego pomocą rozcieniuję sobie jeszcze to cieniowanie powyżej, żeby je delikatnie ocieplić i żeby jeszcze ładniej to przenikało w skórę.
Możecie zobaczyć, różnica jest naprawdę bardzo mała, ale dużo lepiej wygląda to niż to. Teraz cień kakaowe truskawki nałożę za pomocą pędzla O104. O, prezentuje on się tak. On jest płaski, ale bardziej puchaty od takich tradycyjnych płaskich pędzli. Zobaczcie, jaka pigmentacja. Jedno nałożenie, takie jedno dziabnięcie w cieniu. Mega naprawdę. Nakładam w zewnętrznym kąciku, jak widać. Ten cień poprowadzę troszeczkę dalej, żeby zatrzeć jego granice. Jak widać, rozcieram już resztkę tego cienia, przez co pigmentacja na środku nie będzie taka duża jak w zewnętrznym kąciku. Wracam do poprzedniego pędzla, rozcieram górę. Jeszcze biorę odrobinę lajkry, czyli tego jasnego brązu i jeszcze mocniej rozcieram górę, żeby tutaj wszystko było dobrze wycieniowane. Teraz za pomocą pędzla syntetycznego i korektora odetnę sobie delikatnie załamanie. Przydałby się troszeczkę mniejszy pędzelek, dokładnie taki jak ten, ale troszeczkę mniejszy, bo ten jest dość spory i trzeba tutaj uważać, żeby to precyzyjnie zrobić. Ten korektor jest mega, naprawdę jestem w nim zakochana, nawet do odcinania załamania się lepiej sprawdza niż każdy inny, którego używałam wcześniej. Za pomocą płaskiego pędzelka O101 nałożę ten cień, czyli najbardziej połyskujący, nazywa się on błyszczyk. I on jest taki, powiedzmy, różowawy. Nie jest to typowy szampański cień, raczej jest w tonacji różowej. I teraz drugi skośny, bardzo precyzyjny pędzelek, który z drugiej strony ma spiralkę. Nazywa się on O112. Użyję go do zaznaczenia tego odcięcia powieki. Biorę szare rodzynki, czyli ten cień tutaj, i pogłębiam tą linię nad odcięciem, żeby była ostrzejsza. Jeszcze tym samym szarym bordem zacieram tutaj granicę pomiędzy tym przyciemnieniem a błyszczykiem.
Biorę troszkę truskawek kakaowych. Kakaowe truskawki. I jeszcze mocniej zaznaczam tą linię odcięcia, żeby ona była bardziej wyraźna. O. Takim malutkim, bardzo precyzyjnym pędzelkiem nabieram sobie gorzkiej herbaty, czyli tego chłodnego, najciemniejszego brązu. I przyciemnię sobie nim jeszcze tutaj linię rzęs i zewnętrzny kącik. Teraz powieka dolna, zaznaczę ją pędzelkiem kuleczkowym, nazywa się on O105. Użyję tej gorzkiej herbaty, czyli cienia dość chłodnego. Nałożę go w zewnętrznym kąciku na dole, gdzieś do 1/3 długości oka. Nie wiem, co jest z tą kuleczką, ale strasznie mnie drapie. Jest tutaj jeszcze jedna kuleczka z ciemnego włosia, nazywa się O111. Zobaczymy ją. Ta troszeczkę mniej drapie, więc spoko. Na powiece dolnej, kiedy taki pędzelek kuleczkowy troszeczkę drapie, to przy wrażliwych oczach jest bardzo znaczące. I ta ciemna jest lepsza. I teraz, nie zmieniając pędzla, wezmę sobie ten cień tutaj, przepiękny, bordowy, nazywa się Żurawina, ponieważ chcę uzyskać mocny akcent na dole, na środku. I jeszcze teraz w samym wewnętrznym kąciku błyszczyk. Na linię wodną oka nakładam białą kredkę Avon, żeby optycznie otworzyć i odciągnąć uwagę od zaczerwienionych żyłek na oku. I teraz czas na kreskę, ale kreskę dzisiaj zrobię w kolorze takiego, powiedzmy, morskiego granatu. Nazywa się to Navy, jest to kredka żelowa Mark.
Uwielbiam ostatnio używać tych kredek właśnie jako eyelinera, ponieważ one się bardzo łatwo nakładają i bardzo długo się utrzymują. Więc możemy tutaj fajnie kombinować z kolorami. Teraz wytuszuję rzęsy tuszem i dokleję rzęsy sminką model Angelina. Oczy skończone. Teraz do konturowania użyję pudrów, również z Glam Shopu. Jest to ocieplacz i kontur. Pomieszam je razem. I do nakładania używam pędzla T112. Troszeczkę różu, to jest Panna Młoda. Nakładam ponad bronzerem. Możecie słyszeć moje dziecko, jak krzyczy, ale obudził się wcześniej i chce dać o sobie znać, że tam jest, więc krzyczy. I teraz mam jeszcze kolejną nowość. Jest to rozświetlacz, który nazywa się Mrożone Truskawki. Jest to taki piękny, bardzo srebrzysty róż. Dosłownie mrożone truskawki. Nałożę go na szczyty kości policzkowe pędzelkiem T107. I teraz jeżeli chodzi o usta, chyba nałożę tą pomadkę. To jest ostatnio jedna z moich ulubionych pomadek. Powiększająca usta Mark. Jeszcze raz. Pomadka Avon z serii Mark, powiększająca usta w kolorze Rose Kisses. I to jest taki zgaszony, delikatny, herbaciany, czerwony. Ciężko stwierdzić dokładnie, jaki to jest kolor, ale bardzo ładnie się prezentuje na ustach. Najpierw zacznę sobie od konturówki Golden Rose 305, której chyba już nie ma w sprzedaży. I teraz pokrywam wszystko szminką. I tą pomadkę ostatnio bardzo lubię za to, że przy delikatnym makijażu, kiedy nie mam nic na oczach, tylko i wyłącznie tusz do rzęs, wygląda intensywnie. Natomiast kiedy mam coś na oku, jakieś cienie i chcę postawić na coś, co nie jest odcieniem nude, to ta pomadka nie przytłacza żadnego makijażu, więc to jest mega i ją Wam polecam, jeżeli chcecie właśnie zestawiać makijaże oka z czymś mocniejszym na ustach, ale nie chcecie, żeby tego wszystkiego było za dużo. Makijaż jest skończony, mam nadzieję, że ten chat makeup Wam się podobał. W szczególności polecam Wam mieszankę tych dwóch kosmetyków, czyli pudru Laura Mercier, w którym jestem totalnie zakochana, który daje mi najpiękniejszy efekt na skórze, który daje zmatowienie, ale nie takie płaskie, tylko odbijające światło, które wygląda przepięknie. Odbija mi te moje doliny łez, które są moją bolączką. Uwielbiam, uwielbiam, a w połączeniu z tym korektorem z Narsa to jest duet idealny, który naprawdę polecam Wam sprawdzić. Są to kosmetyki droższe, ale są to kosmetyki mega wydajne, które można kupić czasem taniej na promocjach, więc śledźcie wszystkie promocje i kupujcie, bo naprawdę są mega i nie dziwię się już, że takie zachwyty na ich temat są na całym YouTubie, bo niektóre youtuberki zagraniczne nie używają nic innego niż tych dwóch kosmetyków i to jest ich taki święty graal, którego nie zmieniają na nic innego i to o czymś musi świadczyć. Paleta GlamBOX edycja druga jest, no jakościowo nie ma tutaj nic do dodania, bo cienie Glam Shadows ogólnie są jednymi z moich ulubionych i ostatnio najczęściej po nie sięgam, więc to jedno, ale plus wielki za to, że tutaj mamy bardzo solidne i lekkie opakowanie. To opakowanie jest zdecydowanie lepsze od poprzednich, więc tutaj brawo Hania, że zrobiłaś coś takiego. Jest to opakowanie podobne do Zoewy, ale jeszcze lżejsze mam wrażenie, więc tutaj wielki plus. Jeszcze na koniec wspomnę o podkładzie. Już osiadł na twarzy, już wygląda przepięknie. Tak jak wspominałam na początku, od razu po nałożeniu mega mi się nie podoba. Wygląda tempo, jest bardzo widoczny, natomiast to wszystko się scala na mojej skórze po kilku chwilach, więc no, bardzo mi się podoba. Jeżeli szukacie podkładu, który jest bardzo mocno kryjący, w ogóle nie czuć go na skórze. Jak niektórzy mówią, że jest to typowa tapeta, która jest mocno wyczuwalna, to tylko i wyłącznie dlatego, że nakładają tego produktu za dużo. Tutaj liczy się umiar, jeżeli jeszcze dodatkowo używacie do nakładania Beauty Blendera, efekt będzie przepiękny, krycie będzie bardzo dobre i nie uzyskacie efektu maski, więc polecam, jeżeli szukacie mocnego krycia. I mamy to. Przeszłam przez wszystko, co chciałam Wam pokazać. Dajcie znać, który z tych kosmetyków zaciekawił Was najbardziej, który z nich macie, a który chcecie kupić. Dzięki za oglądanie i do następnego. Buziaki. Pa, pa.